Siemanko w nowym vlogu. W ostatnim dniu podróży naszej majówkowej. Dzisiaj mamy trzeci? Tak. Trzeci maja. Sąsiedzi się przywitają.
Dzień dobry.
No, dzień dobry. Łukaszek też.
Hello się.
Hello, u nas dzisiaj oczywiście na light, na tym, na lenistwa parówki. Na śniadanko. I zobaczcie, jaka piękna pogoda i gdzie my stoimy. To jest ostatni punkt postoju przed Polską. Dzisiaj dotrzemy do domu wieczorem. Ile mamy kilometrów?
czterysta dwadzieścia. Gdzie masz telefon?
Yy, nad łóżkiem. czterysta dwadzieścia. Nie śpieszymy się po drodze, też zrobimy sobie postój, żeby na wariata nie jechać. Ale pięknie tu jest, zobaczcie. Ja jeszcze w piżamce nawet się nie myłam. Ognisko, ale nie robiliśmy, bo już nie mieliśmy co na to ognisko. Wczoraj zjedliśmy spaghetti. Także to jest, na, oto ta skała to ferrata, tu się wchodzi na górę. Tam podobno gdzieś tam jest jakieś źródełko, jakaś woda pitna, ale to mamy zamiar na spacer przejść się, zanim ruszymy. Także najpierw woda z cytrynką, śniadanko, a dopiero później reszta. Dobra, biorę się. Lodówka już prawie pusta. Zobaczcie. Więc można wracać do domu. Wiecie, że kawę trzeba trzymać w lodówce? Jak wiecie, to napiszcie, że wiecie. Łukasz sobie kupił specjalną taką do parzenia. Będziesz dronem latał?
Muszę
Chcieliśmy dronem latać w tym miejscu, co staliśmy w Chorwacji na dziko z powrotem i wiecie, że mu wyskoczył, wyskoczył komunikat jaki? Że, yy, że jest w jakiejś tam strefie i że przejmą mu drona. No nie można latać w każdym razie. Więc sobie odpuścił latanie dronem. Dobra, wodę wypijam. Mam nadzieję, że już wystygła. Słuchajcie, my idziemy na spacer przed podróżą, ale na ferecie widzicie ludzi, jak się wspinają. Przyjechali niedawno i się wspinają. Też fajna zajawka, tylko strachu trzeba nie mieć. Widzicie? Już, już jedna osoba była na samej górze tam.
Co szukasz, Krzysiu? Szlaku? Co to jest?
No, mam pitną wodę, nie?
Tu jest pitna woda?
Tak, z tego źródełka tutaj.
Dlatego jest oznaczenie.
Tak. Wypływa. To niesamowite to jest wszystko. Wszedł już na tą ferrata. To jest ferrata Pami... Pamir? Pamir. No i co? Teraz będzie zjeżdżał. Kochani, zobaczcie, do jakiego miejsca cudownego wyszliśmy. To jest ten most? To nie jest, to jest w ogóle na rurę most. Jakąś.
No miała być kładka, także zobacz.
Ale jest kładka obok. Jest kładka obok. No tu jest kładka obok.
Są, są schodki.
Schodki, kładka. Jest kładka obok. A co jest tu napisane? Drik.
Niemiecka plaża.
Plaża.
No.
Plaża jak plaża.
Tak. Ale pięknie. Naprawdę. Buziaki i szerokości, rozstajemy się tu. Ty też?
Nara.
<laughs>
Chodź, Kania.
Na razie, trzymajcie.
Papa!
Nie przechodzimy.
Ciao.
Lecimy my już do chałupki, a oni jeszcze tu trochę pokrążą. Popatrzą co i jak, a my już do chałupy mamy pięćset ile?
czterysta trzydzieści.
czterysta trzydzieści kilometrów.
Czyli trzy te mam.
Także uciekamy. sto czterdzieści mamy do Krakowa.
Morawskie Podzamcze.
O, na górze, no. Eee, też ciekawe, nie? Tak wysoko. I za, jak przyjedziemy Kraków, to staniemy, zrobimy sobie obiadek, nie? I serwis chyba, tak?
No.
No, także serwis y, zrobimy sobie za Krakowem. Zjemy obiadek. Y, został mi sos y, z, ze spaghetti z, z mięsem. I kopytka mam jeszcze, to więc kopytkę, dołożymy sobie kopytek, więc zjemy te resztki, wyjadamy popodróżnicze. I zrobimy sobie serwis, żeby już na pusto jechać do domu, bo już będziemy mieć od Krakowa tylko dwieście. A jeszcze chcemy, jak dojedziemy do Radomia, słuchajcie, to chcemy jeszcze podjechać i umyć Miecia, bo jest tak brudny, że aż się nie da na niego patrzeć. Więc chcemy te, ten brud zmyć Żeby nie stał taki, wiecie, umorusany, nie?
Śmotruchany.
Uśmotruchany, żeby nie stał. Także widzimy się za Krakowem. Mamy M O P i stację benzynową. Za piętnaście druga jest. Będziemy się tankować i roztankowywać. Czyli robić serwis. No i obiad. Zobaczymy, po ile jest tu paliwo. sześć zero jeden, a pod granicą w Chyżne było pięć dziewięćdziesiąt pięć. Także tankujemy się i odjeżdżamy dalej na parking. Łukanie odpoczywa, a ja się wzięłam za wesołą rodzinkę. Kopytka lubię z tej wesołej rodzinki kopytka. Wyżeramy już lodówkę, zjemy, serwis zrobimy i jedziemy dalej. Mamy sto pięćdziesiąt kilometrów. Nie, sto dziewięćdziesiąt jeszcze do domu. Słuchajcie, szybki serwis robimy. Separacyjna wyrzucona. Jedyneczka też wylana.
Dolej octu.
Gary, już zaraz, postaw zaraz doleję octu. Ocet dolewamy, żeby amoniak nie śmierdział z moczu. Gary do mycia, ale zobaczcie, co się dzieje. Czekaj, kotek, puść mnie. Zobaczcie, co się dzieje w ogóle. Jaki idzie Armagedon. Więc chcemy zdążyć przed tym Armagedonem stąd odjechać, ale nie wiem, czy zdążymy, bo już zaczyna kropić. Ale wyjeżdżaliśmy z Polski, padało, przyjeżdżamy, pada. Sorry za pogodę. Mamy dwadzieścia cztery stopnie. Zobaczcie, w ostatniej chwili zdążyliśmy, ale grzmi tak strasznie, w ogóle drogi nie widać, będziemy jechać i jechać. Może wyjedziemy z tego deszczu, nie?
No.
Dobra, ja już wszystko porobione, zjedzone, posprzątane, serwis zrobiony. W ostatniej chwili, słuchajcie, zapinam pasy, w ostatniej chwili zdążyliśmy, lecimy dalej. Uciekliśmy przed burzą, przed deszczem, ale to w naszą stronę mówi, że idzie, tak?
Nie, na wschód.
A, na wschód, to nie w naszą. Yy, to możemy się odezwać i spuentować tą naszą podróż. Słuchajcie, w podróży byliśmy dziesięć dni. Yy, zrobiliśmy trzy tysiące kilometrów, bo mamy dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery, ale jeszcze sto osiemdziesiąt mamy do domu.
Czyli trzy tysiące sto.
Czyli trzy tysiące sto kilometrów.
No.
Yy, mniej więcej jak policzyliśmy, to wydaliśmy około trzech tysięcy, nie? Z paliwem, z winietami na Węgry i na Słowację.
Tak.
W Chorwacji jeździliśmy bocznymi drogami, chociaż tylko raz, żeby zjechać na tą miejscówkę na dziko z powrotem. To zapłaciliśmy chyba dwa razy po dwa i pół euro, żeby dotrzeć do tej miejscówki, a później to już jechaliśmy bocznymi, niepłatnymi.
Dwa razy po dwa i pół euro.
Jedliśmy w restauracjach chyba trzy razy, nie?
No.
Kupiliśmy pamiątki. Łukaszek sobie kupił minek, młynek ręcznie robiony i, i tą zaparzarkę taką do kawy. To też nie było tanie chyba, nie? Bo dwadzieścia pięć euro sama ta zaparzarka.
No i młynek ile? trzydzieści chyba.
Tak, i młynek trzydzieści, czyli w sumie pięćdziesiąt pięć euro.
To w tym trzy tysiące złotych wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt.
Na ten młynek. <laughs> Na młynek. A jeszcze kawę musiałeś kupić.
No.
No. W każdym razie wydaliśmy około trzech tysięcy. Eee, najbardziej nam się podobało tankowanie w Bośni, bo za pięć złotych za litr, nie? Potem chyba była Chorwacja tania, bo pięć pięćdziesiąt, tak?
No.
Czy to Węgry były? Nie, Chorwacja.
Bardzo.
Chorwacja. pięć pięćdziesiąt, no a u nas to już widzieliście, po ile jest. I na Słowacji jest bardzo podobna cena do naszej e, paliwa. Bałkany, a dokładnie Bośnia i Hercegowina, przepiękne. Tej kawałek tej Serbii, tej republiki, którą wracaliśmy, bo wracaliśmy z Jajec y, przez miasto Banja Luka na, na granicę. No to cudowne widoki. Rzeka w nocy pewnie pięknie wygląda, bo jest oświetlona całą drogę. Także naprawdę dla nas piękny kraj, który warto zobaczyć. Jeszcze nie zepsuty przez Europę, więc zero zakazów z kamperami, nie?
Dzięki.
W ogóle wszędzie można stanąć na dziko. My staliśmy tylko i wyłącznie na dziko. E, nigdzie nie ma żadnych zakazów. Ludzie są przesympatyczni, pomagają. Nawet jak widzą na e, korowód e, większy ilość e, większych aut takich samych, to nas puszczali, nie? Żebyśmy wciągiem jechali. Naprawdę było rewelacyjnie. Piękne dziesięć dni spędzone z bardzo fajnymi ludźmi. Mnie, ja, mnie skóra z nosa schodzi. Opalona strasznie jestem. Zresztą Łukaszek tak samo, nie? Chcesz, kotek, coś dodać?
Wszystko już powiedziałem.
Tak? Jak to zwykle ja.
Nic mi nie dasz.
Jak zwykle. <laughs> Kochani, kończymy tego vloga. Widzimy się w następnym. Jedziemy do domu. Trzeba zrobić pranie, ogarnąć miecia, no i przyszykować się na przyjęcie panów od dachu. Także buziaki, pa.
Nara.
Podróże.
No.
W podróżach małych i dużych dziś są z nami pani Ksymena i pan Łukasz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Mm, Najpierw chciałbym usłyszeć, na czym polega wyjątkowość Państwa pasji. Czym różnicie się od innych podróżujących, a także naszych gości, którzy co tydzień opowiadają o miejscach, do których dotarli, o planach, które mają i też o tych sytuacjach, które zaskoczyły ich najbardziej.
Przede wszystkim, słuchajcie, spontaniczność tych wypraw, yy, yy, spotykanie nowych ludzi. Yy, teraz w tym momencie mamy, bu-, można powiedzieć, budżetowe te wyjazdy, ponieważ wszystko my mamy ze sobą, cały domek mamy ze sobą, wszystko co potrzebne, kuchnia, łazienka i tak dalej mamy ze sobą. Potrzebne.
Ponieważ jeździmy kamperwanem przerobionym z wana, z Mercedesa Sprintera przerobiliśmy sobie domek i wiecznie gdzie, gdziekolwiek byśmy nie pojechali, to mamy go ze sobą. Także lodówka jest zawsze pełna, a koszty naszych podróży są prawie takie same, nawet mniejsze bym powiedziała, niż koszty siedzenia w domu, ze względu na to, że jeść trzeba wszędzie i możemy dodatkowo zwiedzać świat,
A u nas w kamperwanie prąd, y, nie musimy płacić, bo mamy je z solarów. Y, potrzebna nam jest do egzystencji tylko i wyłącznie woda i, i, to, i, i, i to jest wszystko.
która na całym świecie w tej chwili już jest udostępniona pod kątem podróżniczym.
Prowadzicie kanał Świat według Bandich. Domyślam się, skąd wziął się tytuł i nazwa tego kanału. Natomiast gdybyście wy opowiedzieli o, o kulisach jego powstania,
To może żona opowie.
No, świat według Bundych. Bundy to jest, niektórym w naszym wieku może się to kojarzyć ze starym amerykańskim serialem śmiesznym. Trochę to nasze życie też tak wygląda, tylko że my spędzamy czas w domku na kołach, a oni spędzali czas w domu. Bundy to jest y, y, przezwisko mojego męża od lat y, dziecinnych, także naszych dzieci. Takie mieli ksywy w szkołach średnich, w pił- na piłce ręcznej, gdzie, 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 uczęszcz- gdzie uczęszczali. I stwierdziliśmy, że chcemy ten nasz świat, bo to nie tylko podróże, ale w ogóle takie nasze życie, e, chcieliśmy pokazać i tak jakoś nam wpadło, że Świat według Bundych to jest idealna nazwa dla naszej rodziny i dlatego, dla tego, co, co robimy. Także dlatego Świat według Bundych. A że akurat bardzo duże prawdopodobieństwo jest do tego serialu i ci, co nas oglądają, też uważają, że jeżeli chodzi o humor i takie lekkie podejście do życia, no to bardzo przypominamy tych naszych.
którzy być może jeszcze o ten rodzaj podróżowania się nie otarli.
Karawaning polega na tym, znaczy w naszym przypadku powiem, bo to każdy karawaninguje inaczej. My jak zaczynaliśmy cztery lata temu karawaning, zaczynaliśmy od przyczepy kempingowej, więc przyczepą kempingową jeździliśmy stricte na kempingi.
Po Europie i raczej stawaliśmy na tych kempingach, dlatego że przyczepę kempingową też mieliśmy z solarami, też można było chwilę stanąć na dziko, tak zwane, my nazywamy to na dziko, czyli gdziekolwiek, ale jednak po jakimś czasie y, trzeba było się podpiąć do prądu i, i korzystać y, z infrastruktury karawaningowej w kemp- y, na kempingach. W tej chwili od roku, właśnie mija nam rok dokładnie w majówkę, y, odebraliśmy swojego campervana i jeździmy na dziko, czyli omijamy wszelkie rodzaje kempingi, stajemy tam, gdzie nam się podoba, oczywiście tam, gdzie wolno, bo teraz już w wielu miejscach w Europie już jest dużo zakazów dla campervanów, w ogóle dla, dla pojazdów kempingowych, więc staramy się nie, nie stawać tam, gdzie nie wolno, ale właśnie w tej chwili wróciliśmy z dziesięciodniowej podróży po Bałkanach, dokładnie Bośni i Hercegowinie. I tam, słuchajcie, dokładnie wszędzie można stać. Ten kraj jest tak piękny, tak malowniczy i na razie jest zero zakazów, a ludzie są tak przyjaźni karawaningowcom, że nie było problemu z, z dostaniem wody, z rzutem kasety. My kasety nie posiadamy w toalecie, ponieważ mamy tak zwaną toaletę separacyjną, więc w ogóle jesteśmy tak wolni, jeżeli chodzi o zrzuty, no bo ci, co jeżdżą i mają kasety chemiczne, no to jednak muszą szukać zrzutów dla kaset chemicznych, czyli właśnie te przysłowiowe kempingi, lub też na Bośni, tak jak byliśmy w tej chwili. Uprzejmość ludzi na stacjach benzynowych pozwoliła nam korzystanie z toalety, czyli zrzutu tej naszej toalety kempingowej. Także taka jest różnica między podróżowaniem karawaningowym a hotelowym. A tak jak mówię, każdy karawaningowiec spędza czas tak jak lubi, gdzie lubi i tam, gdzie mu się podoba. I właśnie to jest plus karawaningu, że my nie jesteśmy zobligowani do terminów, nie jesteśmy zobligowani do tego, że zapłaciliśmy jakiś, jakąś zaliczkę za hotel, nie musimy wstawać na daną godzinę na śniadania, nie musimy wracać do hotelu na daną godzinę na obiada. Na obiady po prostu jesteśmy wolnymi ludźmi. Chcemy zostać w tym miejscu dwa dni, zostajemy. Chcemy wyjechać, zobaczyć coś innego, wyjeżdżamy. Tym się różni karawaning.
Nie wiem, ile Państwo macie lat i nie chcę o to pytać. Jestem taktowny, przynajmniej staram się.
Młodzi jesteśmy.
Tak, ale mniemam, że w pewnym wieku, i wiem to z doświadczenia, ceni się komfort. A podróż permanentna kamperwanem raczej tego pełnego komfortu nie daje. Jak wy sobie z tym radzicie?
No to zapraszam do nas na kanał. Możecie Państwo zobaczyć, że naprawdę można żyć. Mówią o nas, że, że to jest taka forma życia biednie w bogatych domkach. No, musimy powiedzieć, że karawaning nie jest tanią sprawą i tanim hobby, a my jeszcze swojego campervana zrobiliśmy naprawdę, tak można powiedzieć, górna półeczka. No kosztowało nas to, ale w tej chwili właśnie te podróże zwracają nam te koszty, które ponieśliśmy. Można żyć oczywiście Na normalnym poziomie, w normalnych warunkach. My troszeczkę sobie ulepszyliśmy ten domek właśnie ze względu na ten komfort jazdy i na komfort spędzania czasu, ale tak jak mówię, raczej wszystkie te nasze domki, już chyba mówię to w imieniu wszystkich karawaningowców, są uzbrojone w toaletę, są uzbrojone w łazienkę, w, w lodówkę, czasami nawet dwie, jak ktoś ma jedną mniejszą. Naprawdę jest to, tak mogłabym powiedzieć, że to jest taki pokój hotel, nawet, nawet kawalerka na kółkach, bardzo dobrze wyposażona. To już są czasy, że my wyjeżdżając na przykład do Austrii na narty, mamy ogrzewanie w kamperze, które nam powoduje, że potrafimy mieć nawet dwadzieścia pięć stopni wewnątrz auta. Także woda podgrzewana, zbiornik sto czterdzieści litrów, tak jak dla naszej dwójki, wystarcza nam na takie spokojne pięć dni bez żadnego tankowania dodatkowo i nie oszczędzania na niej. Oczywiście, jeżeli chodzi o karawaning, trzeba się nauczyć tego minimalizmu i tej oszczędności, e, takiego zużycia energii czy zużycia wody, ale uważam, ja tak z perspektywy czasu uważam, że to wychodzi e, ludziom na plus ze względu nawet na tą ekologię w tej chwili, na ten brak wody e, w naturze, więc moim zdaniem uczy nas to naprawdę takiego minimalizmu, nie, nie, nie kupowania tych pierdółek dodatkowych. Wiecie, nie, nie, my nie musimy mieć, nie wiem, sześciu patelni, możemy mieć jedną lub dwie. To wszystko karawaning uczy i to wszystko my, jeżeli akurat mówię w imieniu naszej dwójki, prze, przerobiliśmy to na życie prywatne, czyli w pewnym momencie stwierdziliśmy, że niepotrzebny nam jest duży dom, bo mieliśmy ogromny dom, dwieście pięćdziesiąt metrów. Nasze dwoje dzieci już się usama-, usamodzielniły, więc stwierdziliśmy, że sprzedajemy duży, budujemy malutki dla nas i wolimy podróżować niż siedzieć w czterech ścianach, bo wiecie, życie jest krótkie, nie wiadomo, co nas jutro spotka, a chcemy zobaczyć jak najwięcej. Tak jak wcześniej zapytał pan, czy jesteśmy w jakim wieku. No nie jesteśmy jakimiś mocno starszymi ludźmi, ale całe życie brnęliśmy do tego, żeby sobie sytuację taką zafundować, jaką mamy w tej chwili.